Sławek.
Już leci, już, już. Zaznaczyć teren. <laughs> Witamy, witamy.
Tam jest jakaś trawa. Hejo.
Przywitaj się ładnie, grzecznie.
Hejo.
Hejo.
Lecimy. Miejscówka ta sama co ostatnio. No w sumie druga nasza, druga i trzecia miejscówka, jedyna dostępna jeszcze na razie. A że mamy jeszcze gości, no to niestety, no co będziemy w domu siedzieć?
Fajnie.
Lecimy pokopać.
Za tym zbożem, jeszcze raz tak nie.
Jo.
Teraz czekam, aż mi ktoś pożyczy sreberka.
No to życzymy ci ten.
Życzymy ci, Sławciu, sreberka.
Tak.
Grubej marki.
Ja też wam życzę ładnego srebra w ładnym stanie albo nawet złota, ale oczywiście w monecie.
Tak wszyscy razem. Życzymy ci, Sławciu, sreberka.
Lecimy do pierwszego fajnego.
Lecim, lecim.
W minucie.
I co mówił mój pierwszy sygnał? <laughs> Promocja multimilioner, panie. O, o,
O, będzie bomba.
o. Na tym rogu fajne złomy wychodzą. Ola wygrała konkurs na pierwszą monetkę.
10 groszy. 99.
Zrobiła 5 kroków od auta. Pozdrawiamy 99. Współczesne 10 groszy. No i trafiło się ślepej kurze ziarno. Mam w końcu monetkę. Zaraz będziemy patrzeć. A dlaczego mówiłem, żeby pożyczyli mi? Bo tak, był Andrzej. Życzyłem mu sreberka, trafił sreberko. Był Michał. Życzyłem mu sreberka. Trafił dwumarkówkę. No rozwalił system, że taką monetę trafił dosłownie po 10 minut na polu. No ale super, nie? Spełniło się. No i kurde, później życzyłem tutaj całej ekipie. No i trafił Daniel, dziękował. Trafił sreberko. Mówię, kurde, nikt mi nie chce, <laughs> patrzcie wariata, nikt mi nie chce pożyczyć, a <laughs> wszyscy koszą, nie? Dajesz, dajesz. <laughs>
Zagrałbym trochę metalu, ale nut nie znam.
Ja tylko słucham metalu, grać nie umiem.
No, pierwsza moja 10 feningówka Adolfowa, stan kaplica. Do następnego. <laughs> A tak w ogóle widzicie, tam na wprost po lewej stronie szła droga. I idę dosłownie ścieżką cały czas, cały czas i mam nadzieję, że właśnie tędy szła stara droga. Chociaż to i tak przeorane wzdłuż i wszerz i pewnie jak coś tutaj było, to już dawno się rozeszło po całym polu. Dobra, zasypuję dołeczek i lecimy dalej. Chociaż będzie tu orane, ale ja tam zawsze po sobie lubię zostawić porządek.
No i jest drugi fancik. Pierwsza było 10 groszy z teraźniejsze, a teraz mamy, słuchajcie, takie chyba guziczek, chociaż powiem Wam, że wygląda jak guziczek, ale też to może być pokrętło z lampy naftowej, także nie wiem. Jest w każdym bądź razie takie dość ciekawy fancik. No, ważne, że jest pierwszy fancik, czy też drugi fancik i lecimy dalej do następnego.
Czy to był odłamek? Jakby była kula armatnia, to musiałaby mieć chyba z pół metra średnicy. Nie mam pojęcia, ale kawał złomu. Dobra, już do następnego konkretnego sygnału. Rozkopałem chyba śmietnisko. Znaczy śmietnisko, śmietnik na środku pola. Zaczęło wychodzić kawałki szkła, jakaś papa. To mi wygląda na dynamo z roweru. Kawałek blachy. No i dalej jest sygnał, a już jestem na 60 centach. Także odpuszczam, lecę dalej. Dalej na drodze, dalej na szlaku. I patrzcie to. Jeszcze nie oglądałem, ale już ciśnienie skoczyło. A, PRL. Będzie ten. Albo Kościuszko. Kościuszko. Obstawiam Kościuszko. Chyba że Kopernik, ale Kościuszko. Kurde. Kawał kloca. 60. Widziałem 60 rok. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Aż się zaśliniłem. <laughs> Kurde, myślałem, będzie piękny medal. No ale i tak cieszy. Czekajcie, wyczyszczę, pokażę, jak wygląda.
A na końcu drogi stał Kościuszko. Albo czekał na mnie Kościuszko. Chyba dowalę taki tytuł. Francja elegancja. Super. Słońce nam uciekło. Niestety.
No i mamy kolejny fancik, słuchajcie, tym razem jest to klamereczka. Pozdrawiamy serdecznie Jurka Lorbasa oraz jego małżonkę Lucynkę. I lecimy dalej do następnego.
Miałeś 8,6 i co miałeś?
Mosiężny miedziany, mosiężny miedziany.
<laughs> Mosiężna miedziana podkładka z brązu. <laughs> A ja miałem 8,6 minutę później. I proszę bardzo.
Tiger.
Niech moc będzie z nami. Oshi.
Ale zajechało.
Energy. Pierdło?
Zapachło. Zapachło kupą krów.
<laughs> A tak ogólnie co masz?
To co?
Co masz fajnego?
Tylko tego guzika. Tego guzika tylko.
Mhm. Będziesz pokazywać? To pokazuj.
Jestem jeszcze mały, więc nadal pokazuję. No. Takie trochę, cześć.
Wyczyść, bo nic nie widać. A ja nie patrzę.
Nie patrzy.
Wylisz.
O, teraz trochę więcej. W tę stronę. W tę stronę. Tak są łyby, nie?
Ty, to nie jest Prusak.
To co to jest?
Rusek.
Rusek?
Mhm.
Pierdzielisz.
Mhm.
A dwa łeby.
Mhm. Carski. Rusek na bank.
A to ciekawe. Tutaj tak się nie przyglądałem w ogóle. Rzeczywiście, kuźwa, pisze jak byk, ej.
No. Rusek, panie. Nie, gratki, kurde. U nas tego nie ma. <laughs> Superancko.
<laughs> No to, żem tam dowalił.
No, czekaj, ja ci pokażę, co ja dowaliłem. Opie, myślałem, że będzie medal.
Rzeczywiście, patrz jak tu pisze ładnie. Jest napisane ładnie. <laughs>
<laughs> Witam. Polska języka, ciężka języka. Patrzę, jaki medal.
Ja pierniczę, no. To musiało urwać łeb z karku.
<laughs> No, mówię, kurde, kopłem. Nie był głęboko, nie?
Yeah.
Jeden sztych, myk.
Ale fajnie zapatynowany.
No, fajna patynka.
No, piękna patyna. Szkoda, że ta marka takiej patyny nie miała.
Rzucam go takiego za szybę, niech leży.
Marka kapselka.
Fajnie.
Mamy kolejną monetkę. Tym razem jest to o, dziesiątka. Dziesiątka Adolfowa. Stan nie zachwyca.
Ale widać. Także jest dziesiątka. No i kopią Natalka, Daniel.
Właśnie Daniel nagrywa, bo krzyknąłem, że mam sreberko, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Pewnie silver grosz. Ładnie tą ziemię. No grube to jest. Pewnie silver grosz. Dajcie chwilkę. Silver groszek. Ale tak zajechany jak ten ostatnio. Jak byliśmy tutaj całą ekipą. Jeszcze oprócz Daniela i Natalii był Chris i Ania, Krysiaczka. Pozdrawiam Was serdecznie. Niestety już pojechali. A teraz lecimy tam. Tam lecimy. Dobra, powrót do mnie, bo mam <clears throat> monetkę. Pięknie bije. O kurde. <laughs> 2 złote z PRL-u. Pozdrawiam rocznik widoczny na załączonym obrazku. 7-6 serdecznie. Mam już 12 zł. Kurde, jestem bogaty. A jeszcze pozdrawiam Harnasia. <laughs> Wiernego widza. Pozdrowionkę serdecznie. Serdeczne kolego. Dobry złom nigdy nie jest zły, tylko te kopanie, kurde felek.
No i słuchajcie, mamy kolejny fancik. Jest to znów krągłość. Zaraz zobaczymy, co to mamy. No jest to PRL-ka, bo to już widać pod palcem, że jest to PRL-ka. Jest to 10 groszy. 10 groszy. Zaraz zobaczymy, czy my tu będziemy widzieć rocznik. 6, gdzieś 6. Słuchajcie, jeszcze wyczyszczę. 6, 7, 60, 67. Także pozdrawiamy 67 i lecimy dalej.
No i jest kolejny powód, by pozdrowić, chociaż monetka zniszczona. Jest 10 groszy. Rocznik 73. Pozdrawiam serdecznie. Ekipa coraz bliżej. Może oznaczać tylko jedno. Powoli będziemy kończyć. Ja znów pozdrawiam 73. Mam już 12 zł 30 groszy. Brawo ja. <laughs>
Zieloną cewkę.
I po słuchawkach.
Nic się nie stało.
No, nic się nie stało. Zawijamy się.
Zawijamy. Trzeba furę oddać.
No, niestety. Mamy furę z wypożyczalni. Trzeba ją oddać. <laughs> I ten. No, Ola trafiła fajną plombę z Wrocławia. Pozdrawiamy Wrocław.
Ja nie Bogucką.
Ja nie Bogucko oczywiście.
A ja ci takiego jeszcze guziczka pokażę, popatrz.
Pokaż. Mam ci zidentyfikować?
No. Co może być?
Konina mnie gryzie. Ale ładny.
Ciekawe, nie?
No, to nie jest guzik, tylko ten, znaczy no guzik, ale to jest,
Bo mankietu?
no, właśnie tego mi brakowało.
Mhm.
No.
No właśnie, fajne, no nie?
No.
Hmm?
Tak, właśnie to.
Mhm. Tak właśnie, tak.
A resztę fantów zobaczycie na kanale Wyczochrani.
Tak było. Nie ściemniam.
Uczochrańcu.
Dokładnie.
<laughs>
A ja już tak poza zawodami to ci pokażę, co ja mam. Tak, tego.
Aha.
Tak. Widziałeś to.
Pokaż.
Pokaż.
Coś ty tam wykopał?
Tak?
Tak?
Dziad jeden.
A no, bo srebero.
Ale ja patrz tego.
Wychachmycił ty. Pokaż.
Srebero musi być. <laughs>
No.
Ja.
A takie zajechane jak ten.
A jednak ci pożyczyliśmy dobrze.
No.
Szachrajka.
No.
No. Srebero zajechane takie jak tamto, nie?
Kurde.
No.
No.
Ja mówię, ja nie mam nigdy szczęścia na wypadek. Nie, nie.
Pucuj, pucuj. Oj tam, oj tam, już nie
Piękne.
Nie, fuj.
narzekaj.
Ale ten nawet fajny.
No.
Taki duży.
Nie? Mega.
Jeszcze, gdzie on się jeszcze tu zachował?
No. I
I po ostatnim
O, po ostatnim fenolu.
rozrzuca mi.
<laughs> I po ostatnim fenolu, kurczaki.
<laughs>
Normalnie będę chciał gotować spaghetti.
Głowa. Oj.
Ja połowę swojego złomu zostawiłem po drugiej stronie pola. Zrobiłem sobie bazę.
Bazę.
No właśnie zastanawiam się, co tam w tych krzakach robisz.
<laughs> Bazę.
Jak Artur.
Baza tam jest. Jak komuś Jak Artur, pozdrawiamy wszystkich oczywiście.
Ja się śmieję, że...
No fajnie, złomu wyszło jeszcze z kawałek kuli armatniej, jeszcze z potopu szwedzkiego.
Panie, się śmieję, że tu tyle spaghetti, żeby można było...
No
Nie, tyle makaronu, żeby można spaghetti ugotować, panie.
Tak jest.
Pozdrawiamy kropków.
Sio.
tak.
Tak jest.
Tak.
Tak, tak, tak,
Tak,
Kropeczków.
tak, tak, tak.
pozdrawiamy Anię. Anię.
<laughs> A niech będzie Tomka, a niech
Pozdrawiamy Monię. Anię też.
<laughs> No.
będzie Tomka i Monika.
No.
A to jeszcze miałam peryly. Nie, peryly, jakie peryly? Spirytusowe ten, polomosa.
Pylymysy.
Polomosa.
Jest dwójeczka, jest
Mocią pana widać.
Jest mociumpanie i jest jedyneczka.
jedyneczka.
Jest mucium, panie.
No i super.
Niestety.
Oddaję.
Żegnamy się.
Super.
Pozdrawiamy serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się.
Fajnie było.
Hej.
Pa.
Pa.